Dobra, to wam powiem, jaka jest metoda w tej według mnie taktyce i przejdziemy już do tematu po powodzi. Bo zobaczcie, Boxdel nagadał o tym spisku, nie? Wymyślony jakiś spisek. Ale w ten sposób zablokował na przykład taki ruch mój. Że jak w, y, y, nawet na koniec powiedział, o, obstawiam, że teraz Wardęga będzie oglądał y, Clout, nie? I teraz wyobraźcie sobie, za każdym razem, jak ja będę na streamie oglądał program Clout, to będę automatycznie dawał karmę, jakby pokarm tym, którzy się żywią, że to jest spisek. Nie? Czyli o, patrzcie, Wardęga ogląda program Cloutu. Pewnie mu, pewnie to jest właśnie ten spisek, on ich promuje. No, byłoby takie myślenie, nie? A żeby tego myślenia nie było, to ja muszę oglądać i jednych, i drugich, albo ani jednego, ani drugiego. Stworzył taki właśnie ruch. No bo jeżeli będę oglądał Clout, a nie będę oglądał Fejmu, spisek. <laughs> No nie? A? Ciekawie przykminione.